A w raporcie teraz Wodzisław Śląski ma być wilk syty i owca cała. Pojawiła się nowa koncepcja zagospodarowania wodzisławskiego parku z legendarną muszlą. Muszli nie będzie, to już pewne. Pojawi się za to być może nowoczesna kopuła. Miasto podczas spotkania z mieszkańcami i z architektem przedstawiło wizualizację nowego obiektu. Mała muszla, wielki problem i wielkie plany. W wodzisławskim magistracie przedstawiono wstępną koncepcję zagospodarowania terenu po muszli koncertowej.
Wiemy już, w którym kierunku chcemy iść, czyli świetne zejście z małego rynku, oddzielenie karuzeli od parku oraz obiekt, który będzie miał taki cel kulturalny.
Ten obiekt to półkolista szkieletowa kopuła z okrągłą sceną w środku i widownią na około 150-200 miejsc. Kopuła z jednej strony ma służyć jako miejsce spotkań, z drugiej świetnie nadawałaby się do organizacji kameralnych występów artystycznych.
I bardzo mi się podobało. Ktoś ładnie pomyślał.
Jest bardzo ładna. Widać, że to robił człowiek architekt.
Myślę, że muszla powinna jednak zostać tylko odrestaurowana, bo ona istnieje już od x lat, jak pamiętam, ale bo nie ma gdzie koncertów urządzać takich plenerowych, takich. Stadion się do tego tak się nie nadaje, nie?
Pięknie. Bardzo ładnie.
No ta muszla to trochę tak szpeci tutaj. No, myślę, że jak coś innego zrobią, to może będzie lepiej.
Zniknięcie dotychczasowej muszli z mapy miasta i pojawienie się nowoczesnej kopuły to nie jedyne zmiany. Część parkowa ma być odgrodzona barierą dźwiękochłonną. Bariera ma umożliwiać swobodne przechodzenie z dworca i galerii do parku i odwrotnie.
Architekci na dzień dzisiejszy zaproponowali taką barierę, która z jednej strony byłaby barierą lustrzaną, czyli odbijałaby całą zieleń, która jest w parku i to, co się w parku dzieje, a z drugiej strony przeźroczyste, można powiedzieć, takie okno wystawowe, które będzie nam dawało możliwość pokazania tego, jaki jest Wodzisław, tego, co się w Wodzisławiu dzieje, ale też pokazać takie pocztówki ze starego Wodzisławia, żeby ludziom przypomnieć tą tradycję, to, jakie nasze miasto było piękne i chcemy, żeby to piękno zostało na następne lata.
Przez najbliższe lata w parku mają się też odbywać imprezy kameralne i choć muszli już nie będzie, z pewnością będzie się można tutaj wyszumieć.